Szanowne grono pedagogiczne, drodzy wychowawcy, nauczyciele i wszyscy pracownicy drugiego liceum. Niezwykła jest myśl, że dzisiaj, przekraczając progi budynku naszej szkoły, wyjdziemy z niej już jako absolwenci. Niepokojąca dla nas jest myśl, że za półtora tygodnia zasiądziemy w dawnych salach lekcyjnych, aby pisać matury. Moment ten jest dla nas przełomowy, przepełniony różnymi skrajnymi emocjami. Z jednej strony ekscytacją przed nadchodzącym nowym i nieznanym, z drugiej strony sentymentem i świadomością, że kończy się nieodwołalnie pewien bardzo istotny etap naszego życia. Dobiegają końca nasze wczesne młodość, edukacja i dojrzewanie. Wstępujemy w świat jako ludzie z wykształceniem średnim, ludzie dorośli. Oczekuje się od nas znacznie więcej, niż oczekiwało się dawniej. Liczę, że wszyscy weźmiemy na siebie tę odpowiedzialność z dumą, że zrobimy jak najlepszy użytek z wiedzy, którą Państwo nam przekazaliście, jak mniemam doskonale, a ileśmy z tego wynieśli, jest już subiektywną kwestią każdego z osobna. Mam nadzieję, że będziemy potrafili godnie się odwdzięczyć za cały trud włożony w naszą edukację i pokazać, że Państwa praca nie poszła na marne, ale przynosi wspaniałe owoce, że stanowić będziemy żywą wizytówkę drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Raciborzu. Z całego serca życzę tego nam wszystkim. Spoglądam teraz na minione 4 lata i wzorem naszego patrona, wieszcza, leję łzy czyste, rzęsiste na czas liceum, sielski, anielski. Rzecz oczywista, nie zawsze było łatwo, a zwłaszcza początek naszej edukacji przebiegał w trudnym nastroju pandemii, która pozostawiła po sobie piętno widoczne nawet do teraz. A jednak patrzymy z wdzięcznością na cały czas, który było nam dane spędzić razem i blisko siebie. Kończąc tę szkołę, zabieramy ze sobą piękne wspomnienia zdobyte w jej murach, pamięć o naszych wytrwałych pedagogach i tę właśnie wdzięczność za wszelkie dobro nam ofiarowane. Szanowni Państwo, w imieniu wszystkich absolwentów drugiego liceum Adama Mickiewicza w Raciborzu roku pańskiego 2024 serdecznie dziękuję. Aby symbolicznie wyrazić tę wdzięczność, poproszę na chwilę na scenę panów dyrektorów Macieja Malinowskiego i Krzysztofa Chrupajłę. Dziękujemy za cały czas poświęcony nam, naszym problemom oraz naszym pomysłom, tym lepszym i gorszym. Dziękujemy za cierpliwość.
A teraz, odchodząc już w wielki świat, życzymy Państwu owocnych kolejnych lat pracy, jak i tego, aby kolejne roczniki były jeszcze lepsze niż nasz. Choć o to może być trudno.